Erik, pełen emocji mecz na rozpoczęcie rundy wiosennej, jednocześnie twój debiut tutaj na stadionie. Jak ci się dzisiaj grało?
Ciężko, to boisko było bardzo ciężkie i to była, możemy powiedzieć, taka walka. Sme walczyli, a ja som šťastný, že máme ten pierwszy punkt w tejto runde.
Ale jesteś zadowolony z siebie osobiście na boisku?
Mne się grało dobrze, my sme mali dosť miesta tam v napastnici, ale ako mówim, tak to boisko było bardzo ciężkie.
A jak oceniasz doping kibiców? Jak ci się podobał doping dzisiaj?
To atmosféra była zajebista, tí kibici nas gnali do ostatniej minuty i to jest no, bardzo dobrze.
A byłeś zaskoczony, że od razu 90 minut dostałeś już w debiucie od trenera?
Ja nie rozmýšľal som nad tým, ile budem grać. Som chcel ten mecz vygrať. Máme punkt proti bardzo dobrej drużynie i to jest dobrze, że pierwszy mecz sme już punkt zyskali.
Było dużo nerwów w tej ostatniej minucie, kiedy sędzia początkowo uznał gola dla Śląska i wyglądało na to, że przegracie.
Tak było, myslím, że bramkowych sytuacji sme mali viacej a było by to zlé, keby sme pregrali taki mecz.